Chcielibyśmy zapytać o dalsze plany hotelu, jeśli chodzi o jakieś wydarzenia kulturalne. Czy czego się możemy spodziewać?
Po pierwsze robimy taniec z panem Maserakiem. Robimy koncerty z takimi artystami jak Andrzej Korycki, Dominika Żukowska, ballada rosyjska, ballada o morzu, Brel, Brassens i piosenki stare, czyli takie z filmów czarno-białych.
Kiedy się możemy spodziewać tych wszystkich atrakcji?
Będziemy o tym wszystkim informowali, natomiast Maserak już szesnastego maja u nas gości. Bardzo nam miło gościć tak znakomitych gości. Jest z nami yy, świat przedsiębiorców yy, naszego województwa, jest z nami nasz marszałek yy, Marek Gustaw Brzeźni, jest z nami yy, senator yy, Gorczyca, jest z nami senator rektor Górecki, yy, jest z nami szef, prezes naszego banku, pan Szwejkowski. Tutaj proszę brawa.
Proszę Państwa, mi jest również bardzo miło gościć wszystkich Państwa w naszym hotelu. I jest to dla nas wielki zaszczyt, że będziemy mogli posłuchać tak wspaniałej, tak wspaniałej muzyki. Żywię nadzieję, że dźwięki muzyki pozwolą nam zajrzeć w zakamarki naszych dusz, więc zatopmy się wszyscy w dźwiękach skrzypiec. Zapraszam.
Szanowni Państwo, jest to dla mnie wielka radość, że po raz pierwszy z tym projektem, który jest dla mnie bardzo szczególny i bardzo osobisty, mogłam przyjechać w miejsce, które zostało stworzone właśnie tak, jak przed chwilą powiedziała Państwu pani Dorota, czyli z duszą. I to się zawsze łączy. Jeżeli jest dusza, to są też niezwykłe pomysły. Niekoniecznie wtedy potrzebna jest sala koncertowa, ale to, żeby zebrać wszystkich w jednym pięknym celu. Ja jestem przeszczęśliwa, że mogę być częścią tego pięknego i wspaniałego i prawdziwego, szczerego wydarzenia, jakim jest dzisiejszy wieczór. I przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować pani Dorocie i panu Mariuszowi Bogackim za zaproszenie i za to, że będę mogła kolejnemu miejscu i kolejnej publiczności pokazać, czym naprawdę mogą być skrzypce i czymś, czego Państwo się w ogóle nie spodziewacie. Nothing But New York, płyta My Journey.